Dziękuję za ten entuzjazm i niezwykłą serdeczność, ale najpierw, zanim rozpocznę, muszę Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia. 450 lat Limanowej. Jest co świętować. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy! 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 Dziękujemy!
Ja też dziękuję. Ja też dziękuję, proszę Państwa, że Państwo zechcieliście przyjść na to spotkanie tak licznie, po to, żeby porozmawiać o polskiej prezydenturze, po to, żeby porozmawiać o tym, jak chcemy, żeby w przyszłości wyglądał nasz kraj, bo stoją przed nami dzisiaj wielkie wyzwania i w moim przekonaniu prezydent Rzeczypospolitej ma na najbliższe lata ogromną rolę do odegrania w naszym państwie, bo nie jest prawdą to, co wielokrotnie słyszymy w ostatnich latach w mediach, też różni politycy to mówią, to się niestety trochę utrwaliło w społeczeństwie, że prezydent nic nie może, że prezydent to tylko taki strażnik żyrandola, co to pod żyrandolem na fotelu najlepiej, żeby siedział, bo przecież nie ma żadnych kompetencji. Szanowni Państwo, to nieprawda. Popatrzmy na prezydenta Rzeczypospolitej tak, jak o nim mówi polska konstytucja. A przecież jest w niej napisane w artykule 127, że prezydent jest wybierany w wyborach powszechnych przez naród. Przez naród, czyli przez polskie społeczeństwo. W każdej najmniejszej komisji wyborczej w Polsce można oddać głos na prezydenta Rzeczypospolitej. I jest coś głębokiego w tym zapisie konstytucji, że tam nie jest powiedziane, że zostaje wybrany przez większość, tylko że zostaje wybrany przez naród. I tak prezydent powinien traktować swój mandat. Mandat niezwykły, bo jedyny taki w Polsce. Ten mandat przede wszystkim zobowiązuje prezydenta do tego, żeby właśnie narodowi, społeczeństwu służyć. To jest najważniejsza rola prezydenta. Powinien się wznieść ponad wszelkie podziały partyjne. Powinien się wznieść także ponad swoje przywiązanie polityczne, żeby służyć narodowi, społeczeństwu polskiemu i Rzeczypospolitej Polskiej, bo przecież konstytucja nazywa go też najwyższym przedstawicielem naszego państwa. I tu właśnie do tego sprowadzają się tak naprawdę wszystkie kompetencje, które prezydent w konstytucji ma zapisane. Bo przecież zadania jego są rozległe. Ma stać na straży bezpieczeństwa i suwerenności państwa, na straży niepodzielności państwa, jego integralności. Ma czuwać nad przestrzeganiem konstytucji.
Jest najwyższym zwierzchnikiem sił zbrojnych. To prezydent udziela nominacji sędziowskich. Dlaczego? Po to, żeby sędziowie mogli wydawać wyroki w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Po to właśnie dostają te nominacje od tego, który jest najwyższym przedstawicielem Rzeczypospolitej. I to prezydent swoją odpowiedzialnością decyduje, kto ten urząd sędziowski otrzyma, a kto nie powinien. To jego odpowiedzialność i jego decyzja. I jeżeli prezydent uważa, że dany kandydat z różnych przyczyn się nie nadaje, dlatego że nie daje rękojmi uczciwości, rzetelności, fachowości i tego, że będzie człowiekiem zwyczajnie sprawiedliwym dla tych, których sprawy osądza, to nie powinien się zgodzić na taką nominację i nie powinien jej udzielać. To rola prezydenta w kształtowaniu wymiaru sprawiedliwości, także w jego naprawie. To prezydent Rzeczypospolitej jest tym, który powinien najbardziej bronić polskiego społeczeństwa przed niekorzystnymi zmianami, przed takimi zmianami, których ludzie nie chcą, a które są czasem narzucane, zwłaszcza jeżeli są narzucane w drodze kłamstwa. A tak było, proszę Państwa, w ostatnich 5 latach. Dlatego, że zarówno pan prezydent Komorowski w swojej kampanii w 2010 roku mówił, że nie jest zwolennikiem podwyższenia obligatoryjnie Polakom wieku emerytalnego, a potem jego kolega partyjny Donald Tusk w kampanii parlamentarnej w 2011 roku mówił, że podwyższenia wieku emerytalnego nie będzie, że nie będzie takiego obligatoryjnego. Po czym zaraz to zrobili, zaraz po wyborach, kiedy wygrali. Jestem przekonany, że gdyby wtedy Platforma powiedziała, że podwyższy wszystkim Polakom wiek emerytalny do 67 roku życia, bez możliwości wyboru, to by nie wygrała tych wyborów. I to było oszustwo. I prezydent wtedy, gdyby odpowiedzialnie traktował swój mandat dany mu przez naród, przez polskie społeczeństwo, powiedziałby nie, nie podpiszę tej ustawy, skierowałby ją z powrotem do Sejmu i nie zostałaby ona uchwalona, bo nie było w Sejmie 3/5, które opowiedziałyby się za jej ponownym przyjęciem. I taką rolę powinien prezydent był wykonać, a nie zrobił tego. Podpisał ustawę mimo społecznych protestów, mimo obywatelskiego wniosku o referendum. Ile tych obywatelskich wniosków o referenda i ustawy było na przestrzeni ostatnich 5 lat? Mnóstwo, proszę Państwa. Za żadnym nie ujął się prezydent Rzeczypospolitej. Za żadnym, kiedy odrzucano je w Sejmie w pierwszych czytaniach. Kiedy lekceważono wolę obywateli. A często to były miliony podpisów. Teraz inicjatywa o ochrony polskich lasów. Ponad 2 miliony podpisów. Czy prezydent się za nią ujmuje?
Nie słyszałem jego głosu w tej sprawie, a podpisał ustawę, która pozwoliła na zabranie z przedsiębiorstwa Lasy Państwowe 1 600 000 000 złotych, osłabiając to przedsiębiorstwo. I dalej nakładana kontrybucja 2% od przyszłego roku. Szanowni Państwo, prezydent powinien zawsze powiedzieć nie. Wtedy, kiedy następuje uderzenie w te resztki polskiego majątku, które nam jeszcze zostały. A wielką perłą, jedną z ostatnich w naszej koronie są właśnie polskie lasy. I to prezydent lasów powinien państwowych strzec. I dlatego ja mówię, że jeżeli wygram te wybory, a wierzę w to, że tak będzie, to absolutnie nie zgodzę się na żadne ruchy prywatyzacyjne wobec polskich lasów, ani na dalsze osłabianie potencjału przedsiębiorstwa Lasy Państwowe. Nie może być na to zgody. Tak samo jak nie może być zgody prezydenta na likwidację kolejnych gałęzi polskiego przemysłu. Bo milczał Bronisław Komorowski, kiedy doprowadzono do likwidacji polskich stoczni. I tysiące ludzi straciło pracę, nie tylko w samych stoczniach, ale także w przemyśle okołostoczniowym, we wszystkich usługach. Byłem w Zachodniopomorskim, widziałem w każdym praktycznie powiecie upadło jakieś przedsiębiorstwo, które produkowało dla stoczni. I ludzie musieli wyjechać za granicę do pracy, bo nie ma tam innej. I tak dzisiaj wygląda wiele miejsc w Polsce. A niedawno słyszeliśmy starcie pomiędzy górnikami a rządem, bo chciano likwidować kopalnie. I potem, żeby uspokoić górników, którzy strajkowali, protestowali, ludzie na Śląsku wychodzili na ulicę, to powiedziano: nie, nie, nie będzie wygaszania, jak to eufemistycznie nazwali. Tymczasem półtora tygodnia temu premier Kopacz zgodziła się na konkluzję Rady Europejskiej, gdzie jest napisane, że Unia Energetyczna będzie się opierała między innymi na dekarbonizacji europejskiej gospodarki. Dekarbonizacji, czyli odejściu od węgla. Jak mogła się na to zgodzić premier kraju, który ma 90% europejskich zasobów węgla na swoim terytorium? Jak mógł się na to zgodzić prezydent i nie protestować? Jak eksperci mówią, że my mamy węgla do wydobycia jeszcze na 200 lat, a nasz przemysł energetyczny na węglu jest oparty. To jest nasza suwerenność. To są nasze gwarancje. I co? My mamy z tego zrezygnować? To jest uczciwa i odpowiedzialna władza? Dziś trzeba bronić polskiego przemysłu i nie likwidować go, tylko go odbudowywać, bo dzisiaj Polska jak nigdy dotąd potrzebuje odbudowy gospodarki. Po to.
Brawo! Andrzej Duda prezydentem! Andrzej Duda prezydentem! Prezydentem!
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, po to, żeby młodzi ludzie przestali wyjeżdżać z Polski, po to, żeby ci, którzy wyjechali, mogli wrócić. Ja byłem w Londynie, rozmawiałem tam z młodymi Polakami. Siedziałem z nimi i pytałem ich, czy byliby gotowi wracać, bo wszyscy mi powiedzieli, że wyjechali z naszego kraju wyłącznie z przyczyn ekonomicznych, bo nie było tutaj dla nich pracy, a nawet jak gdzieś tam była, to tak słabo płatna, że ręce opadają, że nie można za te pieniądze normalnie było żyć, a przecież oni mają swoje ambicje. Pokończyli najczęściej studia, chcieliby się tutaj rozwijać, ale od 8 lat nie stwarza im się żadnej możliwości, choć obiecywano. Przecież nie kto inny, tylko właśnie Tusk był w Londynie. W 2007 roku mówił do młodych Polaków, żeby wracali. Część z nich wróciła i co? I musieli z powrotem wyjechać, bo niczego dla nich tutaj przez 8 lat nie zrobiono. I dziś, proszę Państwa, to jest najważniejsze zadanie dla ludzi władzy w Polsce, żeby rozpocząć odbudowę polskiej gospodarki. Żebyśmy wreszcie zaczęli marsz w górę, żebyśmy zaczęli dorównywać do średniej przynajmniej Zachodu. To jest warunek tego, żeby zatrzymać w naszym kraju młodych ludzi. To jest warunek tego, żeby młodzi ludzie tu wrócili. To jest moje wielkie marzenie, żeby oni przyjechali tu z powrotem ze swoimi doświadczeniami, które zdobyli, żeby przywieźli tutaj te pieniądze, które tam zarobili i tutaj w naszym kraju je zainwestowali i tutaj dalej mogli się rozwijać, czerpiąc z tych właśnie swoich doświadczeń zdobytych w innych krajach, często bardzo ciekawych, które można tak zaszczepić na naszym gruncie. Tylko trzeba im ku temu stworzyć szansę. Trzeba im dać tę przysłowiową wędkę, na którą będą sobie mogli tutaj złapać rybę. I to jest wielkie zadanie. A jedyna ku temu droga to jest odbudowa polskiego przemysłu. To jest tworzenie sprzyjających warunków dla przedsiębiorców, żeby przestali mówić, że polskie państwo jest wobec nich opresyjne. Żebyśmy przestali słyszeć takie rzeczy, że w Ministerstwie Finansów są opracowywane jakieś okólniki, które nakazują każdą kontrolę kończyć karą dla przedsiębiorcy. Bo to jest, proszę Państwa, absurd i państwo nie może tak dalej funkcjonować. A jednocześnie słyszymy, że ogromne pieniądze wyprowadzane są z Polski na każdym kroku. Jednocześnie słyszymy, że ponad 20 miliardów złotych zostało zmarnowanych w procesie budowy dróg krajowych i autostrad w ostatnich latach. I wywożono je za granicę, bo autostrady budowały wielkie zagraniczne firmy, a polskie małe firmy rodzinne, które były podwykonawcami, nie dostały pieniędzy i ludzie stracili majątki całego życia, firmy upadły. To tak się uczciwie prowadzi w Polsce gospodarkę?
Tak się działa w interesie polskiego państwa? To zaprzeczenie, proszę Państwa. To zaprzeczenie tego, jak powinna być realizowana gospodarcza polityka. Dziś potrzebujemy odbudowy przemysłu. Dziś potrzebujemy walczyć także na forum europejskim o to, żeby pieniądze, które będą w Europie na właśnie reindustrializację, choćby w ramach planu Junckera, mogły być wykorzystane na odbudowę polskiej gospodarki, na odnowienie polskiej energetyki, na wprowadzanie nowych technologii, na to, żeby choćby spalanie węgla było bardziej ekonomiczne. Można podnieść jego wydajność z 33-34% obecnie do 50%. Takie są nowe technologie. Nad tymi technologiami pracuje się też na naszych uczelniach, choćby na pobliskiej w Krakowie AGH. My mamy tutaj wielką tradycję i trzeba inwestować, wspierać nasz przemysł górniczy, nasze wydobycie, bo to jest nasza suwerenność energetyczna. I chciałbym, żeby wreszcie prezydent Rzeczypospolitej upomniał się o gazoport, bo od 8 lat jest nieskończony i nawet nie potrafią podać terminu, w którym ta budowa się zakończy.
Tak, brawo!
A to jest nasza suwerenność, także i energetyczna. Kolejny jej element. Bo przecież my 1/3 tylko gazu mamy swojego, a 2/3 bierzemy z Rosji na podstawie umowy podpisanej przez obecnie rządzących, przez PO i PSL, na podstawie której płacimy za gaz więcej niż Niemcy. Stać nas na to? Tacy jesteśmy bogaci? Tak władza traktuje obywateli? Proszę Państwa, a opowiadają nam o tym, że przyszłość to strefa euro. Więc ja mówię, nie ma takiej opcji, żeby wprowadzać Polaków do strefy euro i nasz kraj, dopóki my gospodarczo nie zbliżymy się do Zachodu, przynajmniej do średniej, jaka tam jest. Dopóki nie będą takie w Polsce wynagrodzenia. Dopóty nie wolno nam zrezygnować z naszej suwerenności walutowej, bo tylko to nam daje szansę szybkiego rozwoju. I tylko to nas dzisiaj chroni przed kryzysem, który występuje w strefie euro. A tam bardzo chcą, żebyśmy my do strefy euro weszli, bo będzie można skutki kryzysu rozłożyć jeszcze na nasz kraj. To dzisiaj nie jest w interesie ani naszego państwa, ani społeczeństwa. I prezydent powinien przestać dzisiaj w ogóle mówić o strefie euro, a zacząć naprawiać polską gospodarkę. Ale myślę, że to już nie jest zadanie dla obecnie urzędującego prezydenta, tylko to jest zadanie dla nowej prezydentury. I ja się tego zadania chcę podjąć.
Tak jest, brawo! Nie pomoże ta łobuda i tak wygra. Andrzej Duda nie pomoże ta obłuda i tak wygra. Andrzej Duda nie pomoże ta obłuda I tak wygra Andrzej Duda!
Proszę Państwa, nie wiem, czy ktoś z Państwa słyszał, bo ja nie, żeby prezydent upomniał się w Brukseli o wyrównanie dopłat bezpośrednich dla polskich rolników. Nie wiem, czy ktokolwiek wyrównania w stosunku do tego, co dostają rolnicy na Zachodzie, w Niemczech, we Francji. Jak mają nasi rolnicy konkurować, skoro tamci dostają większe dopłaty? Jak, proszę Państwa, mają konkurować, jeżeli są dotknięci dzisiaj rosyjskim embargiem i powinni dostać odpowiednie rekompensaty? Czy prezydent był w Brukseli w tej sprawie? Ja nic na ten temat nie słyszałem. Czy rozmawiał o tym choćby z przewodniczącym Komisji Europejskiej? Nic mi na ten temat nie wiadomo. A przecież dzisiaj szefem Rady Europejskiej jest jego partyjny kolega Donald Tusk. Czy próbował coś dla rolników zdziałać? Czy słyszeli Państwo, żeby zapytał ministra rolnictwa, gdzie jest jakakolwiek polityka rolna tego rządu? W sytuacji, kiedy kryzys na rynku rolnym utrzymuje się od kilku lat. Rolnicy dzisiaj protestują w Warszawie, byłem u nich wczoraj. Nie mają odwagi tam przyjść rządzący, żeby z nimi rozmawiać. A prezydent, który powinien kreować dialog, który ma mandat od polskiego społeczeństwa, nie jest w stanie zdobyć się na to, by być jako arbiter stanąć w tym sporze pomiędzy rządem a rolnikami. Tak jak nie miał odwagi, żeby stanąć jako arbiter w sporze między rządem a górnikami i pomóc w rozwiązaniu problemu. Żeby się ująć za polskim przemysłem. Szanowni Państwo, ja chciałbym, żeby polska prezydentura była prezydenturą aktywną, odważną, ale rozważną, bo o polskie interesy trzeba dzisiaj walczyć. O polskie interesy trzeba się starać na arenie międzynarodowej. A wiecie Państwo, jak to jest? Jak się twardo walczy o interesy, to jest się krytykowanym. Wtedy cię nie klepią po plecach, o nie, bo torcik jest jeden. Torcik jest jeden i każdy z tego tortu chce odkroić dla siebie jak największy kawałek. I trzeba się rozpychać, żeby jak najwięcej dla swojego kraju zdobyć. I wszyscy to wiedzą. A takich naiwnych, którzy płyną w głównym nurcie, czyli najpierw są interesy innych, a dopiero potem ich, to się po plecach klepie. Dobrze, dobrze, tak, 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 byle tak dalej. Szanowni Państwo, koniec z taką polityką. Koniec z taką polityką. Dzisiaj Polska potrzebuje własnej, suwerennej, silnej polityki zagranicznej. Potrzebujemy, żeby wreszcie kroczono po korytarzach w Brukseli i w innych miejscach z dumą, bo my mamy z czego być dumni, bo jesteśmy 38-milionowym narodem, który żyje w państwie w środku Europy, państwie, które jest jednym z większych państw europejskich. I mamy ogromny potencjał, i mamy wspaniałą historię, i mamy miliony Polaków, którzy żyją dzisiaj za granicą i chcieliby wspierać swoje państwo. To się im, proszę Państwa, ogranicza możliwość uczestnictwa w wyborach, bo oni nie popierają obecnej władzy.
Bo tam daleko nie ma tej całej propagandy i stamtąd widać klarownie, co u nas się dzieje i co władza z ludźmi i z Polską od 8 lat wyprawia. I dlatego, kiedy mówię, że w Polsce potrzebna jest zmiana, to nie chodzi o zmianę Polski, to chodzi o zmianę władzy. Nie chodzi o zmienianie polskiego społeczeństwa. Chodzi tylko o to, żebyśmy sobie przypomnieli, że mamy tego ducha, którego mieli nasi pradziadkowie, dziadkowie, kiedy odbudowali Polskę po zaborach, kiedy odbudowali Polskę po II wojnie światowej. Że jest w naszym narodzie ta siła, bo przecież to my w latach 80. stworzyliśmy wielki ruch Solidarności. Ruch Solidarności, który doprowadził do rozdarcia żelaznej kurtyny. I to dzięki temu mógł runąć mur berliński. I to są nasze zasługi dla Europy i dla świata. I my mamy z czego być dumni. A to, że jesteśmy dzisiaj biedniejsi niż Zachód, to nie jest nasza zasługa. To jest zasługa tego, że nas zdradzono i zostawiono w 1939 roku. A potem zdradzono nas w Jałcie i wrzucono nas do sowieckiej strefy wpływów. Na szczęście udało nam się z niej wyzwolić i powinniśmy się trzymać od niej jak najdalej. Ale nie mamy powodu dzisiaj do wstydu i powinniśmy iść z podniesioną głową i mówić o tym, jaka jest prawda historyczna, rozmawiać o tym także z NATO i do tego też trzeba mieć odwagę, żeby o tym przypominać, że dzisiaj powinniśmy odbudowywać polską armię, bo prezydent opowiada o bezpieczeństwie. A gdzie jest bezpieczeństwo polskiej rodziny wtedy, kiedy zgadzał się na podwyżki podatków? Proszę Państwa, podpisał 13 ustaw, które podwyższyły 21 podatków w Polsce, w tym przede wszystkim VAT, który uderzył w nas wszystkich, w każdą kieszeń. Bogaty to jak zapłaci 100 czy 200 zł więcej w miesiącu na zakupy, to może nawet nie poczuje. Ale ten, który ma 1000 czy 1200 czy 800 zł emerytury, jak zapłaci 30 zł więcej, to to odczuje. I to jest właśnie, proszę Państwa, polityka, przeciwko której prezydent powinien sprzeciwiać się zawsze i zawsze zadawać pytania, a nie po cichu podpisywać ustawy. I trzeba o tym Polakom przypomnieć, bo o tym oczywiście głośno się nie mówi i ludzie zapominają, co się działo przez ostatnie 5 lat. A warto o tym rozmawiać i rozmawiajcie Państwo z sąsiadami i zapytajcie ich, czy słyszeli głos prezydenta.